To będzie, powiedzmy, nie całkiem inna, natomiast inna, inaczej skonfigurowana rafineria, bo zostanie dostawiona instalacja, która tą część, którą dzisiaj upłynniamy na rynku jako ciężką pozostałość, przerobi i będziemy sprzedawać na rynku paliwa i, i koks w uproszczeniu. Więc produkty odpowiednio marżowe na rynku, co spowoduje, że marża rafineryjna powinna w naszej ocenie wzrosnąć o około dwa dolary na baryłce. Bardzo dobrze broniąca się ekonomicznie instalacja, duży zakres inwestycyjny. To nie jest poziom programu dziesięć plus, ale to jest poważny zespół instalacji, który potrwa około trzech lat. No ale myślę, że po tych inwestycjach będziemy technologicznie na najwyższym poziomie możliwym tej branży przerobu ropy naftowej, najlepiej skonfigurowaną rafinerią na świecie. Sądzę, że zbudujemy ten trzon podstawowy naszej działalności przerobu ropy naftowej na najwyższym poziomie i zabezpieczymy w związku z tym długoletnie funkcjonowanie naszego biznesu. To również wzmacnia pozycję Polski, bo zabezpiecza funkcjonowanie innych gałęzi przemysłu.